Witam serdecznie. Dzisiaj stała się tragedia. Przydomowa oczyszczalnia ścieków drenażowa się zatkała. To znaczy, no tu już e, widać wypompowane wszystko, przygotowane do przerobienia na biologiczną, przydomową oczyszczalnię biologiczną. Także tu nitki, które były odprowadzone od przydomowej oczyszczalni ścieków drenażowej, już się zapchały po czternastu latach. Także czas przerobić to na oczyszczalnię przydomową biologiczną. Zaraz przyjedzie pan monter, który mi to przerobi. I tu, jak tu są te tuje widać, tu mają być takie nitki roztrząsające. No, na, na, na zewnątrz to będzie tak, że będzie to wszystko, to nie wiem właśnie. O, tu już przyjechał pan monter, już tam te rurki wszystkie szykuje, kopie, przerobi to na biologiczną. Mam nadzieję, że będzie wszystko cacy. Także tu wszystko rurki będą w tych tujkach. Nadmiar czystej wody zostanie tam odprowadzony w tuje. Te malutkie drzewka, no i tam gdzie są te duże drzewka. Tu już widać rury już położone, wszystko podłączone. Jeszcze potem jakieś próby, zakładanie. Na razie jest wiadomo puste, będzie trzeba napełnić.
No.
Tak to wygląda w szafie, jest już pompka założona. No. Będzie pompa jeszcze taka do, do, do środka włożona, żeby nadmiar czystej wody odprowadzić. O, pomocnik lata. Ja tu tylko doglądam. Pan tam mocuje, montuje raczej, a potem przyjdzie kolej na mnie, żeby ten plac uporządkować. Jak widać, już coraz więcej urządzeń powkładanych, już pompa jest włożona, bakterie wsypane. Resztę bakterii zostaje, będzie na rok. Raz na miesiąc trzy takie łyżki wystarczy wsypać.
Tak, monter, pan monter pojechał, wszystko podłączone, chodzi. Na razie bulgocze, bo jest pusto w zbiorniku. Wodę trzeba uzupełnić. Rurki są, zaraz tu będę porządkował. Tak to wygląda w środku, jest pompka. Pompka jest podłączona do zegara czasowego, który tam piętnaście minut chodzi, piętnaście minut się wyłącza. Drugi włącznik jest do pompy, która jest w zbiorniku przydomowej oczyszczalni ścieków. Pompka jest podłączona do rurek, które tłoczą powietrze do przydomowej oczyszczalni. No tu będzie też trzeba coś z tym zrobić. Reszta zostaje, betonik przytnę, założę, także będzie wszystko wyglądało tak, jak powinno. A tak to wygląda w środku, woda się już nalewa do zbiornika. Wszystko pracuje, potem już będzie tylko lepiej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć.